Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie skorpiony, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole, jak i na samej górze, które leżą troszkę inaczej, są kartami dopytanymi. A widzę, drogie skorpiony, że w tym tygodniu dokonujecie zmian w swoim życiu. Widzę, że tutaj robicie taką dokładną oczystkę. Widzę, że odcinacie się od ludzi, którzy są nieszczerzy wobec was. Widzę, że definitywnie kończycie to. Być może tu chodzi o pracę, być może w pracy są jakieś e, fałszywe osoby wokół was, egoistyczne. Tutaj dwa razy u was się pojawiła karta siódemki mieczy. Może tutaj chodzić o pracę, może tutaj chodzić o związki. Mogły być tutaj zdrady, mogły być tutaj kłamstwa, <clears throat> może jakaś kradzież, może jakieś plotki. Widzę, że tutaj ta sytuacja się ujrzy światło dzienne. Widzę, że zeskanujecie te nieszczere osoby, które znajdują się wokół was. I widzę, że zechcecie zrobić tutaj porządek, odcinacie się, o czym mi mówi karta Asa Mieczy. <clears throat> Przepraszam. Ale też jeszcze pojawiła się karta śmierci. To jest jak najbardziej wasza energia, energia Skorpiona. Widzę, że właśnie odcinacie się od tych, od tych osób, które nie są szczere wobec, wobec was. Tak jak mówię, może to dotyczyć pracy, może to dotyczyć um, związków. Może wyjdą tutaj na jaw jakieś zdrady. Może byliście w jakiejś relacji i tutaj wyjdzie na jaw zdrada. Karta Słońca mówi nam, że to wyjdzie na jaw to, co było mm, ukryte. Jak też i w karcie Asa Mieczy tutaj prawda wychodzi na jaw. Też w karcie Asa Mieczy odcinacie się. Odcinacie się od tego, co wam nie służy.
Też widzę, że tutaj um, czekacie na, na pełnię szczęścia. Jesteście zawiedzione, na pewno jesteście zawiedzione, że mm, mieliście lub macie w otoczeniu mm, takich, e, takich ludzi, na których się zawiedliście. Widzę, że mm, oczekujecie na pełnię szczęścia, ale też um, skrycie marzycie o tym, um, ale też wiecie dobrze, że to, um, to nastąpi. Dla Was widzę, Wasza intuicja to podpowiada i dobrze wiecie, że to już e, przyjdzie w niedługim czasie. Na to trzeba poczekać jeszcze trochę. Obojętnie jakiej dziedziny to dotyczy, czy pracowej, czy związkowej. Bardziej czuję, że na związek, bo tutaj jednak mamy kartę dziesięciu kielichów. To mówi nam o, o pełni szczęścia takiej rodziny. Siódemka monet nam mówi o poczekaj, jeszcze trochę. Ja widzę, że Wy o tym wiecie i zdajecie sobie z tego sprawę. Tak jakby ziarno za, zostało zasiane, tylko trzeba poczekać na mm, odpowiedni czas, ażeby zebrać plony w odpowiednim czasie. A drugi rząd dla nas mówi, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. A tutaj widzę, że niektórzy z Was startują od nowa, zaczynają jakby od nowa swoje życie lub swoją karierę. Startujecie kartą głupca, dalej tutaj mamy kartę dziesiątki monet. Osoby, które szukały pracy, jest szansa na znalezienie tej pracy. Być może nawet ta praca będzie na odległość, może to, to będzie związane z wyjazdem, nawet może do innego państwa, bo tutaj mamy kartę świat. Może mówić nam o dalekiej podróży. To widzę, że tutaj spełni się Wasze życzenie. W karcie dziewiątki kielichów tutaj jest um, spełnienie życzeń, tutaj jest duże zadowolenie. Jeżeli nie chodzi o wyjazd zagraniczny, może chodzić o pracę zdalną. Może to przez internet będziecie pracować, komputerowo.
Ale mimo wszystko widzę, że osoby, które szuka, szukają nowej pracy, tutaj jest szansa na znalezienie. Tutaj, tak jak widzę w karcie świat, świat stoi dla Was otworem. Zamykacie jakby stary etap w swoim życiu, zaczynacie coś nowego. Tutaj dwie karty mówią nam o, o starcie w nowe. Jak karta głupca, tak karta świat. Tak jak i w energii głównej macie też asa mieczy. To też mówi nam o nowym, o podpisaniu dokumentów w nowe. Także tutaj jest duża możliwość odcięcia się od tego, co Wam nie służyło. Może byliście w dawnej pracy źle traktowani, czuliście się oszukani. Być może znajdziecie coś nowego. Coś może jest na horyzoncie, być może zostawiacie dlatego to stare, ażeby pójść w nowe. To tutaj widzę jest dużo zadowolenia i jest świętowanie, że dostałem to. Także bardzo, bardzo pozytywnie. Jeżeli będzie rozmowa wstępna na temat pracy, to też widzę, że dostaniecie to. Tutaj jest sukces. Tutaj też, jeżeli osoby, które mają własną działalność, firmę, to też jest szansa na podpisanie dokumentów, kontraktów z obcokrajowcami, z firmami zagranicznymi. Dobrze to wszystko pójdzie. Tutaj jest świętowanie finalnie i zadowolenie. Też widzę niektóre panie skorpiony, być może oczekujecie kogoś lub oczekiwaliście wiadomości czy też osoby. Widzę, że bynajmniej w tym tygodniu rezygnujecie z tego lub nie podchodzicie do tego oczekiwania zbyt emocjonalnie. Tak jakby, tak jakby czujecie, że w tym tygodniu to, to się nie zadzieje. Nie ma sensu, nie ma sensu dłużej czekać. Tak tutaj to odczuwam i to, i to będzie dobre dla Was. To leży w pozycji, co dobrego Was może spotkać. Być może to nie jest ten tydzień a na przybycie osoby lub um, przybycie tych wiadomości, na które, na które widzę, że oczekujecie. Ale bardziej czuję, że rezygnujecie z tego oczekiwania.
A trzeci rząd dla nas mówi, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Tutaj kieruję bardziej do panów spod znaku Skorpiona. Tutaj możecie dostać jakąś propozycję. Może być jakaś propozycja, oferta, jakieś nowe umowy. I widzę, że możecie to przeoczyć. Dobre by było tego nie przeoczyć. Tutaj jakieś nowe kontrakty mogą być. Też widzę tutaj jest takie zniechęcenie do pracy. Takie lekkie podejście do obowiązków pracowych. Ignorowanie. Ignorowanie pracy. Też i ignorowanie rodziny. Bardziej widzę, że panowie są um, na luzie do wszystkiego podchodzą. Bardziej widzę tak jakby mm, więcej imprezowania, tak jakby nie mam ochoty w tym tygodniu pracować. Taką energię tutaj czuję. I to nie jest właśnie dobre. Tutaj y, pracodawca w karcie cesarza widzę, że będzie bacznie się Wam y, przyglądać. Być może tutaj sytuacja się powtórzyć, y, jaka wcześniej miała miejsce, o czym mi mówi karta Koła Fortuny. Może tutaj jakiś powrót być, powrót, powtórka z rozrywki. Może tutaj ktoś nadużywać alkoholu w pracy, bo tutaj kielichowo widzę. Niechęć do pracy, a bardziej do imprezowania. To tutaj zwróćcie na to uwagę, bo możecie być odsunięci od swoich obowiązków pracowych. Tutaj mogą być blokady. Jak w pracy, tak też widzę i rodzinę. Możecie też i ignorować swoją rodzinę, bo mamy tą kartę dziesiątki kielichów. I tutaj jest blokada jeszcze. Przez, żebyście właśnie um, nie zostali odsunięci, odepchnięci jak z pracy, tak i z rodziny przez, może przez alkohol, albo przez wasze takie lekkie podejście do, do życia. Widzę, że to, to już być może miało miejsce wcześniej, bo tutaj karta Koła Fortuny mówi nam o, że to wraca. To by, już to mogło być wcześniej, taka sytuacja.
Tak jak mówię, tutaj uważajcie właśnie na alkohol, na wydatki. Tutaj właśnie otoczenie może się blokować na Was. Lub Ty, drogi Skorpionie, nie blokuj się właśnie na pracę, nie blokuj się na rodzinę. Nie odpychaj, nie odpychaj swoich obowiązków. Bo tutaj duża niechęć jest do pracy, zniechęcenie takie. To jest wyraźnie tutaj pokazane dla mnie. Także to macie w ostrzeżeniach. Także to tyle, drogie skorpiony, z tej tygodniówki. Jeżeli horoskop się Wam podobał, proszę o lajkowanie, komentowanie, o subskrypcję. Życzę Wam samych pomyślności na nadchodzący tydzień i do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się, pa!